Jestem podekscytowana, aby podzielić się z Wami Feng Shui i prawami przyciągania, jak działają razem.
How they work.
Zanim zacznę, chciałabym opowiedzieć trochę o mojej własnej historii, o tym, jak zaczęłam z Feng Shui.
Well, before I start there, I would like to share how I got away. So I'm originally from Bruges, in uh, Belgium, and when I was fifteen, I was already very focused on meditation.
Pochodzę z Brugi, pięknego miasta w Belgii. Kiedy miałam piętnaście lat, byłam już bardzo skupiona na medytacji. Medytowałam od siódmego roku życia.
I was meditating since I was seven. I was very open to everything spirituality, and I was always very in tune and saw the energy of people and, and the homes.
Byłam bardzo otwarta na wszystko z duchowością. Zawsze byłam bardzo dostrojona i widziałam energię ludzi i ich domów.
And I was like quite a role model, you know, trying to be grateful and to be positive and have no judgment.
Byłam wzorem do naśladowania. Próbowałam być wdzięczna, pozytywnie nastawiona i nie osądzać. Ale kiedy miałam piętnaście lat, dokonałam wielkiej zmiany w swoim życiu.
But when I was fifteen, I had a major shift in my life. I actually had, first of all, a major accident that happened to me.
Miałam przede wszystkim poważny wypadek, który mi się przydarzył.
I was run over by a truck and I was declared dead.
Potrąciła mnie ciężarówka i uznano, że umarłam. W końcu mnie ożywili i przez jakiś czas byłam w śpiączce.
And so um, they revived me and I was in a coma for a while. And when I was in a coma, I was brought to another dimension.
Kiedy byłam w śpiączce, zostałam przeniesiona do innego wymiaru.
It was a dimension of light.
Był to wymiar światła. Siedzieli tam ci piękni mistrzowie światła i powiedzieli mi: musisz wrócić.
And there was beautiful masters of light sitting there. And they told me, you need to go back. You are here to enlighten more than five hundred million people.
Jesteś tu, aby oświecić ponad pięćset milionów ludzi.
That was the message that was given to me.
To było przesłanie, które zostało mi dane.
So I came back into my body with that clear message.
Wróciłam do swojego ciała z tym jasnym przesłaniem i musiałam przejść przez cały okres rekonwalescencji.
And I had to go through a whole recuperation period. And but I had that message in my mind, and I was saying every day, okay, I'm here to enlighten more than five hundred million people.
Ale miałam to przesłanie w głowie i codziennie powtarzałam: okej, jestem tu, aby oświecić ponad pięćset milionów ludzi. Pokaż mi jak.
Show me how. That was my mantra every day.
To była moja mantra każdego dnia.
I already had a spiritual master since I was seven, and I had a conversation with him a few months later, and I said, I don't understand.
Miałam mistrza duchowego od siódmego roku życia i rozmawiałam z nim kilka miesięcy później i powiedziałam: nie rozumiem, dlaczego miałam ten wypadek?
Why did I have this accident?
Powiedziałam: słuchaj, już używałam prawa przyciągania, miałam pozytywne nastawienie, używałam wdzięczności, modliłam się, medytowałam.
And I said, look, I've already been using law of attraction, I've been having a positive mindset, gratitude, praying, I was meditating. Why did that all happen to me?
Dlaczego to wszystko mi się przydarzyło?
And he smiled and he said, Marie, you have bad Feng Shui.
Uśmiechnął się i powiedział: Marie, masz złe Feng Shui.
And I'm like, <laughs> what's that?
Zapytałam, co to jest?
I never heard about that uh, word.
Nigdy nie słyszałam o tym słowie.
And he said, well, where you sleep has been not good feng shui.
Powiedział, tam gdzie śpisz, nie ma dobrego Feng Shui.
You need to change your bedroom.
Musisz zmienić sypialnię.
Now, I agree. I did not like the energy was quite heavy and dense, but you know, that was a bedroom given to my parents.
Zgodziłam się, nie podobała mi się moja sypialnia. Energia była dość ciężka i gęsta, ale wiesz, to była sypialnia przydzielona przez moich rodziców.
And the images that were there were actually sister, because that was her bedroom before she moved out of the house.
Zdjęcia, które tam były, były związane z moją siostrą, bo to była jej sypialnia, zanim się wyprowadziła. Była dużo starsza.
She was older. So everything that was there did not sit with me.
Wszystko, co tam było, nie zgadzało się ze mną. Ale hej, to właśnie robisz w tym czasie.
Hey, that's what you do at that time. You know, mother design for teenagers at that time was not in.
W tamtych czasach nie było matek dla nastolatków.
So I just took that over.
Po prostu to przejęłam.
And I found out the basic principles he gave me that my health direction, I'll talk about that later, was the sink.
I dowiedziałam się, zgodnie z podstawowymi zasadami, które mi podał, że moim kierunkiem zdrowotnym, o którym opowiem później, był zlew.
My success direction was the cabinet full of clutter.
Moim celem sukcesu była szafka pełna bałaganu.
I was sleeping in the wrong direction.
Spałam w złym kierunku.
And I just hated that room.
I nienawidziłam tego pokoju.
I would go to sleep as late as possible.
Kładłam się spać tak późno, jak to możliwe. I gdybym mogła, czytałabym godzinami, bo nie mogłam znieść energii.
And if I could, I would read for hours because I couldn't stand the energy. So then I asked my parents, can I move to the bedroom of my brothers that already moved out?
Zapytałam rodziców, czy mogę się przenieść do sypialni moich braci? Oni też już się wtedy wyprowadzili.
And so they said, yeah, go ahead.
Powiedzieli, tak, śmiało. Dali mi wolną rękę, żeby go udekorować.
So they gave me carte blanche to decorate it. And I choose colors, orange and white.
Wybrałam kolory pomarańczowe i biały, bo nauczyciel powiedział mi, że są to dla mnie bardzo pozytywne kolory.
My teacher had told me that these were colors for me. I found, you know, at that time there were no posters I could buy, so I started designing my own posters.
Nie znalazłam, wiesz, wtedy nie było plakatów, które mogłabym kupić, więc zaczęłam projektować własne plakaty.
And I hang them out, and something shifted within two weeks.
Rozwiesiłam je i coś się zmieniło w ciągu dwóch tygodni.
First of all, in that old bedroom, I did not have any friends.
Po pierwsze, w tej starej sypialni nie miałam żadnych przyjaciół.
I was actually bullied, quite heavily, um, because they didn't like you know, that I was, in their eyes, a nerd.
Byłam wyśmiewana w szkole, bo nie podobało im się, że w ich oczach byłam kujonem.
I was into mathematics and into religion, into spirituality.
Interesowałam się matematyką, religią i duchowością.
And so suddenly, since I moved into the new bedroom, these bullies completely stopped bullying me, and they became very friendly to me.
I nagle, odkąd wprowadziłam się do nowej sypialni, te łobuzy całkowicie przestali mnie nękać i stali się dla mnie bardzo przyjaźni.
And it was a huge change, you know, after many years of bullying.
I to była wielka zmiana po wielu latach zastraszania.
And so they even became friendly and friends.
Nawet stali się przyjaźni, przyjaciółmi.
And I was like, something shifted here.
Mówiłam, wow, co się tu zmieniło?
Another thing was that I also, I also attracted my first love.
Inną rzeczą było to, przyciągnęłam też moją pierwszą miłość. Był gorącym facetem w mieście, więc to było wow, co tu się dzieje?
And so he was the guy in town. So that was like, whoa, what is going on here?
Romans właśnie pojawił się w moim życiu.
And also I got much more respect at school.
Poza tym w szkole zyskałam więcej szacunku.
I got much more um, possibilities that came to me to do community work.
Miałam o wiele więcej możliwości, które przyszły mi do głowy, aby pracować społecznie.
I mean, my life within two weeks just shifted from being invisible, not respected, bullied, into a person that just could totally uh, bring forward her full potential.
W ciągu dwóch tygodni moje życie całkowicie zmieniło się z bycia niewidzialną, nieszanowaną, zastraszaną w osobę, która może wykorzystać swój potencjał.
So that is where I started using my first principles.
To tam zaczęłam używać moich pierwszych zasad, których nauczę Was na kursie Feng Shui.
And these principles is what I'm going to teach you in the Feng Shui Basic course.
Dołącz do Marie Diamond i dowiedz się, jak możesz ulepszyć swój dom, aby odnieść sukces we wszystkich obszarach swojego życia.